Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj lekcja z wymowy. Ktoś zapytał mnie w komentarzu, jaka jest różnica w wymowie między wujkiem a kostką, jaką mamy w stopie. Więc tam, słuchajcie, jest zupełnie inna samogłoska na samym początku, bo cała reszta jest identyczna. Czyli jeśli chodzi o wujka, tam jest krótkie a. Uncle. Potem jest ny nosowe, czyli mm. Robiliśmy lekcję o ny nosowym, podlinkuję wam. Uncle. Natomiast jeśli chodzi o kostkę, to tam na początku jest ta sama samogłoska co w kocie, czyli cat, cat, czyli e, czyli ankle, czyli wujek uncle, a tu mamy ankle. Uncle, ankle. Zupełnie inna samogłoska. Ok, popatrzmy może na jakieś przykłady w słowniku. I jesteśmy w Cambridge. Popatrzcie tu na wymowę, to jest właśnie ten dźwięk co w kocie e. Potem ny nosowe, ta przedłużona nóżka od n to znaczy, że jest ny nosowe. Potem k, szła i l. Skoro dali szłę tu u góry, to znaczy, że można ją pominąć, czyli od razu kl. Ankle. I posłuchajcie, że ten dźwięk jest jeszcze mocniejszy w amerykańskim. Najpierw brytyjski.
Ankle, ankle,
No w amerykańskim to pięknie słychać. Ankle.
ankle, ankle.
Natomiast tu mamy wujka, no i mamy krótkie a. Krótkie a to jest taki daszek. No a reszta taka sama, ny nosowe i tak dalej. I kliknijmy.
Uncle, uncle.
Uncle, uncle.
Uncle, czyste A.
Ankle,
No, zdecydowanie lepiej słychać tę różnicę na odmianie amerykańskiej. Jeszcze raz. Wujek
uncle, ankle.
i kostka. I popatrzmy na jakieś przykłady. Mamy tutaj, widzę bardzo ładny przykład. Wytłuścili, czyli ważne kolokacje. I fell over, przewróciłem się, and sprained albo twisted my ankle. Sprain to zwichnąć, twist to skręcić, tak? Czyli zwichnąłem w czasie przeszłym, sprained, albo twisted, czyli skręciłem kostkę. A jeśli chodzi o wujka, I have lots of uncles and aunts. Robiliśmy też lekcję o wymowie cioci, bo tutaj też jest problem, zwłaszcza w amerykańskim, że pojawia się mrówka. Podlinkuję Wam ten filmik pod koniec i w opisie. We invited, zaprosiliśmy my uncle Steve over. Over sygnalizuje, że do domu na wizytę. Dzięki, trzymajcie się.